Drogi widzu, zanim przejdziemy do materiału o świętym, chciałbym polecić Ci bardzo cenną książkę. Poznawanie żywotów świętych stanowi ogromny pożytek dla naszego rozwoju duchowego. Święci są dla nas nie tylko wzorem do naśladowania, ale również towarzyszami wspierającymi nas w codziennym podejmowaniu decyzji. Polecam Ci książkę Żywoty Świętych Pańskich, wydaną przez wydawnictwo Freedom. Dzieło to pozwala nam bliżej przyjrzeć się poczynaniom świętych, a co za tym idzie, wprowadzić ich mądrość do naszego codziennego życia. Pod filmem znajduje się link z możliwością zakupu tej książki bezpośrednio u wydawcy. Wpisując kod sprawki otrzymasz 10% rabatu na tę niestety nie tanią, ale naprawdę drogocenną książkę. Kod sprawki działa również na całą pozostałą ofertę wydawnictwa Freedom. Dziękuję Ci za cierpliwość. Teraz zapraszam na film o świętym. Święty Jozafat, a właściwie Jan Kuncewicz herbu Poraj, urodził się w 1580 roku we Włodzimierzu na Wołyniu, w rodzinie prawosławnej. Jego ojciec pochodził ze szlacheckiego rodu ruskiego, jednak poświęcił się handlowi i piastował urząd radnego miejskiego. Jako chłopiec Janek unikał zwykłych dziecięcych zabaw, dużo się modlił i nie tracił żadnej okazji, by uczestniczyć w nabożeństwach. W szkole parafialnej w swoim rodzinnym mieście uczył się języka cerkiewno-słowiańskiego oraz czytał Czasosłow, wschodni odpowiednik brewiarza. Z niego czerpał swoją wiedzę religijną, ponieważ niewykształcone duchowieństwo prawosławne rzadko kiedy głosiło kazania i katechezy. Następnie Jan został wysłany przez rodziców do Wilna, gdzie przygotowywał się do zawodu kupca. Tam zastało go bardzo ważne wydarzenie w historii Kościoła. W 1596 roku została zawarta Unia Brzeska, wskutek której prawosławni schizmatycy z terenów Rzeczpospolitej powrócili na łono Kościoła katolickiego, zachowując jednocześnie prawo do własnego obrządku i dyscypliny, tworząc tym samym Kościół unicki. Jan początkowo uczył się w Wilnie w szkole prawosławnej, jednak jako zdolny i pobożny uczeń został zauważony przez jezuitów. Za ich radą w roku 1604, w wieku 24 lat, wstąpił do klasztoru bazylianów pod wezwaniem Świętej Trójcy w Wilnie i przyjął zakonne imię Jozafat. Bazylianie to zakon, który powstał po zawarciu Unii Brzeskiej. Utworzyli go byli mnisi prawosławni, którzy uznali zwierzchnictwo papieża. Zakon opiera się na regule świętego Bazylego Wielkiego z IV wieku.
W Wilnie Jozafat poznał Józefa Welamina Rudzkiego, nawróconego na katolicyzm byłego Kalwina, który wkrótce został ważną postacią kościoła unickiego. W 1609 roku, w wieku 29 lat, Jozafat przyjął święcenia kapłańskie. Wkrótce wraz z Józefem Rudzkim, późniejszym metropolitą kijowskim, rozpoczął pracę nad odrodzeniem ducha religijnego wśród Rusinów. Był to trudny czas, naznaczony konfliktami pomiędzy unitami a dyzunitami, jak nazywano tych, którzy pozostali przy schizmie. Jozafat brał udział w polemikach teologicznych i napisał 7 traktatów broniących Unii. Przyczynił się tym samym do przekonania do Unii wielu prawosławnych. W 1614 roku 34-letni Jozafat został archimandrytą, czyli przełożonym, klasztoru bazylianów. Przeniósł nowicjat do Bytenia, gdyż w Wilnie nie wystarczało miejsca dla rosnącej liczby kandydatów. Zorganizował także życie zakonne w monastyrze w Żyrowicach, który udało się pozyskać dla Unii w roku 1613. Dzięki jego staraniom miejsce to stało się jednym z największych ośrodków pielgrzymkowych na wschodnich rubieżach Rzeczpospolitej. Dzięki kontaktom wśród szlachty unickiej udało się Jozafatowi pozyskać z jej szeregów wielu fundatorów nowych klasztorów i szkół. W 1617 roku 37-letni Jozafat otrzymał od metropolity Józefa Rudzkiego nominację na koadiutora archidiecezji połockiej z prawem następstwa oraz na biskupa witebskiego i mścisławskiego. Chirotonię, czyli święcenia biskupie, przyjął w roku 1618 w Wilnie. W chwili objęcia przez niego urzędu parafie unickie były w mniejszości w stosunku do dyzunickich. Miejscowa ludność była nieufna w stosunku do katolicyzmu, a poprzedni biskupi połoccy niewiele zrobili dla promowania Unii. Jozafat rozpoczął szeroko zakrojone reformy w diecezji. Wprowadził obowiązek codziennego sprawowania służby Bożej, odwiedzał parafie, usuwał z urzędów alkoholików. Zwalczał nadużycia świeckiej władzy, która ingerowała w sprawy cerkwi i zagarniała jej majątek. Z gorliwego studiowania ksiąg liturgicznych wyciągnął wiele dowodów na prawdziwość wiary katolickiej. Wykorzystując swoją wiedzę, stworzył kilka dzieł, między innymi o chrzcie świętego Włodzimierza, o fałszowaniu ksiąg słowiańskich przez wrogów metropolity, czy o mnichach i ich ślubach. Odnawiał kościoły, wydał katechizm z zaleceniem, aby duchowni uczyli się go na pamięć. Ułożył reguły życia kapłańskiego, powierzając diakonom zadanie nadzorowania ich przestrzegania. Zwoływał synody w różnych miastach diecezji i stanowczo sprzeciwiał się kanclerzowi wielkiemu litewskiemu, gdy ten chciał iść na ustępstwa na rzecz schizmatyków.
Władyka Jozafat kontynuował przykładne życie zakonne i nigdy nie ustawał w gorliwości, w umartwianiu się i modlitwie. Zwolenników zdobywał pobożnością, skromnością i ubóstwem. Pałac arcybiskupi oddał bezdomnym, samemu zostawiając sobie mały pokoik. Prowadził życie ascety. Nigdy nie jadł mięsa, dużo pościł, nosił włosienicę, spał na gołej podłodze i karcił swoje ciało aż do krwi. Chodził w zwykłym bazyliańskim habicie, a gdy metropolita rudzki przekazał mu pieniądze na jedwabne szaty biskupie, Jozafat przeznaczył je na świątynię Mądrości Bożej w Połocku. Wyróżniał się niezwykłą gorliwością w służbie dusz. Głosił kazania i spowiadał nie tylko w cerkwiach, ale także na polach, w szpitalach, więzieniach, a nawet podczas swoich podróży. Ta gorliwość, połączona z jego dobrocią i niezwykłą miłością do ubogich, zyskała dla wiary katolickiej wiele dusz. Wśród nawróconych przez niego znalazło się wiele ważnych osobistości, z patriarchą Moskwy, Ignacym, na czele. Jednak opór dyzunitów nadal trwał. I na przykład gdy Jozafat przybył w 1619 roku do Mohylewa z królewskim rozkazem przejęcia tamtejszych cerkwi na rzecz Unii, zastał zamknięte bramy miasta. Kanclerz Sapieha uznał to wówczas za obrazę majestatu królewskiego i mohylewskie świątynie przeszły w ręce unitów pół roku później. Rok później patriarcha Jerozolimy Teofan III wyświęcił dla prawosławnych w Rzeczpospolitej nowych biskupów. Ludność podjudzana przez schizmatyków zaczęła się buntować. W Witebsku, Orszy i Mohylewie wyrzucono unitów z miasta i przekazano wszystkie cerkwie dyzunitom. Dokonywano też zamachów na Jozafata. W październiku 1623 roku Jozafat udał się do Witebska, by po raz kolejny podjąć próbę przejęcia miasta dla Unii. Wreszcie 12 listopada 1623 roku ciosy siekierą i rany zadane kulami przyniosły Jozafatowi koronę męczeństwa. Został zamordowany przez tłum schizmatyków w wieku 43 lat. Jego ciało wrzucono do Dźwiny, skąd po 6 dniach zostało wyłowione, a następnie przewiezione do katedry unickiej w Połocku. Przed zabiciem Jozafata większość biskupów rzymskokatolickich w Rzeczpospolitej sceptycznie podchodziła do Unii. Również na dworze królewskim nie wszyscy byli jej zwolennikami. Męczeńska śmierć władyki spowodowała jednak zmianę. Polska szlachta zaczęła się angażować w propagowanie Unii. Kanclerz Sapieha, który do tej pory wyrażał się o działalności Jozafata nawet krytycznie, jako przewodniczący Sądu Królewskiego skazał na śmierć jego morderców. Witebsk, w którym doszło do mordu, stracił wszystkie przywileje, a dyzunitom odebrano majątki. Także część szlachty ruskiej, ze względu na mord na Jozafacie, zmieniła swój stosunek do prawosławia.
Prawosławny arcybiskup Połocki Melecjusz Smotrycki ze względu na wzrost prounickich nastrojów opuścił Połock i udał się do Konstantynopola, Antiochii i Aleksandrii. Tam, będąc świadkiem sporów między prawosławnymi patriarchami, a także czując się współwinnym śmierci Jozafata, nawrócił się na katolicyzm. Po licznych cudach za wstawiennictwem świętego Jozafata papież Urban VIII powołał w 1628 roku komisję do zbadania jego sprawy. Przesłuchano pod przysięgą 116 świadków. Chociaż od śmierci Jozafata minęło 5 lat, jego ciało wciąż było w stanie nienaruszonym. W 1643 roku, 20 lat po swojej śmierci, Jozafat został przez papieża Urbana VIII beatyfikowany. Kanonizowany został 225 lat później, w roku 1867, przez papieża Piusa IX. Był pierwszym świętym wywodzącym się z kościoła unickiego. Święty Jozafat, zwany męczennikiem za Unię, jest patronem Rusi, Wilna i Bractwa Kapłańskiego świętego Jozafata. W ikonografii przedstawiany jest z liściem palmowym albo toporem. Święty Jozafacie, módl się za nami.
Laudate Dominum, qui